Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy w nowym kraju, czyli w Japonii, a dokładnie w Tokio i zostaniemy tutaj na dokładnie 4 dni, więc jeśli jesteście ciekawi właśnie materiałem, jak Tokio w ogóle wygląda, jak świat w Japonii może również wyglądać, to serdecznie zapraszam właśnie do tego materiału.
Japonia. Wiza turystyczna dla Polaków jest łatwa. Formularze wypełniasz na spokojnie w samolocie. A po przylocie transport do centrum Tokio to czysta przyjemność. Bilety kupisz w automatach, kartą bądź też gotówką.
Bardzo dużo miejsca. No i tutaj nam poradzili osoby z informacji, żeby najłatwiej z właśnie lotniska Narita dostać się za pośrednictwem tej linii, której teraz nie chcę zrobić Wam błędu, więc podpiszę gdzieś tutaj. Będziemy jechać około godziny 20 do centrum. No i jedziemy sobie coś zjeść. Wyłapałam bardzo fajną restaurację, bardzo fajnie to wyglądało. Chyba ceny też są w porządku, więc i mam ochotę na takie zwykłe jedzenie.
Tokio to miasto, które można odkrywać bez końca, ale jeśli masz mało czasu, warto dobrze się przygotować. To może brzmieć banalnie, ale w Tokio czeka Cię naprawdę dużo chodzenia. Nawet jeśli korzystasz z metra, stacje są ogromne i czasem przejście z jednej linii na drugą może zająć kilkanaście minut. Dlatego pokażę Wam teraz niesamowicie super restaurację, w której możecie odpocząć, dobrze zjeść i podziwiać piękne widoki.
Jezu, jestem głodna, a to jedzenie jest tak pyszne. Mega. 11 na 10, a ceny wcale nie są takie jakieś ogromnie wysokie, więc super. Jeszcze z takim widokiem.
W dzisiejszym odcinku postaram Wam się po prostu polecić restauracje, które są warte przyjścia, posmakowania, ale też będę szczera, do tej restauracji czekaliśmy około godziny, aby po prostu dostać miejsce przy oknie.
Restauracja super. No i powiedzcie mi, czy spotkaliście się z taką zasadą, że jeśli jesteście w restauracji, to to, co zamówicie, w różnych właśnie kulturach, właśnie w różnych państwach nie sprzątają tego, dopóki wy nie wyjdziecie. I co o tym myślicie? Bo ja osobiście uważam, że to jest super, bo nie mam takiego pośpiechu, że mnie wyganiają. Nadal mamy te wszystkie tutaj naczynia, nadal wszystkie talerze są jakby brudne i w Polsce by się na pewno już to zabrało. Ogólnie myślę, że w Europie, chociaż na pewno nie w Belgii, bo pamiętam, że na Erasmusie właśnie dziewczyna mi powiedziała, że to u nich jest takie brak szacunku, jeśli kelnerka bądź kelner zabierze ci, a ty jeszcze chcesz siedzieć swoje tam talerze czy kubki. No i to mi się podoba. Ja lubię tak jakby mieć takie poczucie, że jestem tutaj cały czas, czuję się tutaj cały czas jakby zaproszona.
Japonia, a w szczególności Tokio, to miejsce, które fascynuje swoją kulturą, technologią i organizacją. Jeśli chodzi o transport, Tokio ma jedno z najlepszych i najbardziej zorganizowanych systemów komunikacji miejskiej na świecie.
No i co, jesteśmy już w hotelu i też pamiętajcie o tym, że najczęściej niestety, ale w Japonii będziecie potrzebowali przejściówki, którą sobie ogarnęłam w Hongkongu za jakieś 5 zł. Nie wiem, ile to kosztuje w Polsce, nie mam pojęcia, gdzie możecie takie coś dostać, no ale pamiętajcie o takim właśnie wejściu. Tutaj też ponoć ważne są te waty, wolty, niestety nie wiem, postaram się jeszcze to Wam pokazać w taki inny sposób. Coś takiego. To jest ważne, bo inaczej nie będziecie w stanie naładować swojej baterii, czy też korzystać z chociażby suszarki. Dziś zaczynamy dzień od trochę takiej dziwnej fryzury, ale uznałam, że chcę należeć bardziej do tego japońskiego stylu. Nie wiem, czy mi się podoba, ale niech zostanie tak jak jest. No i co? Zaczynamy dzionek od wykupienia internetu. Jak zawsze korzystam z Mobimatter. To nie jest współpraca, to nie jest reklama, tylko po prostu bardzo, bardzo mi wszystko dobrze działało w każdym innym kraju, więc też tutaj nie będzie inaczej. I wykupuję sobie chyba krótka wycieczka do Japonii, 5 dni, 4 GB za niecałe 6 dolarów. Co prawda bardzo dużo i bardzo często wczoraj miałam dostęp do internetu darmowy, ale nie chcę się stresować. Dzisiaj będziemy na pewno zwiedzać do godziny 19 przynajmniej, więc no po prostu chciałabym mieć taki spokój i sobie tutaj się nie stresować tą kwestią dojazdu gdzieś, czy nie wiem, dostania jakiejkolwiek informacji, więc raz, dwa sobie wykupię. No i też wczoraj wypłaciliśmy gotówkę po 10 tysięcy jonów japońskich, więc to wygląda w ten sposób. Tutaj jest już 900, no bo chcieliśmy 9 tysięcy, bo chcieliśmy wykupić sobie bilet na metro i tak samo tutaj 10 tysięcy i uwaga! Wczoraj właśnie chcieliśmy sobie polecieć, pojechać metrem, linią, z tego co kojarzę G-Line. Stresować się, czy mam połączenie z internetem, czy też nie, więc internet ważny, gotówka ważna. No i wydaje mi się, że to wszystko. Reszta to tylko zdrówko, żeby dopisało, żebyśmy mogli sobie chodzić, żebyśmy mogli zwiedzać i zaczynamy szykować się do wyjścia. Japonia też słynie z tego, że jest bezpieczna i Japończycy sami w sobie są bardzo tacy pomocni, uśmiechnięci i na razie potwierdzam, są bardzo uśmiechnięci. Wczoraj mieliśmy sytuację, żeby zapytać, gdzie jest najbliższy sklepik jakiegoś pana z ulicy i bardzo nam pomógł, jeszcze nas tak jakby trochę doprowadził, uśmiechał się cały czas. Ten angielski oczywiście nie był jakiś super, ale dało się go zrozumieć, on nas zrozumiał, więc naprawdę fajnie. Plus słynie też Japonia z tego, że nie za bardzo
Może nie, że nie za bardzo patrzą, tylko bo dla nas turystów to nie jest nic złego, żeby posiadać, ale czasami nie macie wstępu do miejsc, jeśli macie tatuaże. I tak jak ja mam tatuaż z tyłu na plecach, no to już bym musiała to zakryć w niektórych miejscach, bądź po prostu bym nie została wpuszczona. Jeszcze takiego miejsca nie widziałam, ale słyszałam, że to jest na siłowniach, na przykład na samych basenach, jakichś tam innych pewnie świątyniach i może innych jakichś rzeczach. Pierwsza świątynia właśnie, idziemy w kierunku zobaczenia, więc też sprawdzę, czy jest tam taka, o, muszę chyba być, jest tam taka informacja. Ale na ten moment to miejsce, gdzie my jesteśmy, podlinkuję Wam w opisie, bądź tutaj dam hotel, w którym się zatrzymaliśmy, jest naprawdę super. W bardzo fajnej okolicy, bezpiecznej, no i też takiej pięknej. Bo nie dzieje, to nie jest na pewno centrum Tokio, ale te wszystkie, pamiętajcie, rzeczy, piękne miejsca, właśnie turystyczne miejsca, zabytki są i tak porozrzucone po Tokio jakby na takich wybrzeżach, nie w centrum. W centrum można tylko zobaczyć, chyba mi się wydaje, najsłynniejsze, najpopularniejsze przejście dla pieszych i to chyba wszystko, no tak co mi się teraz przypomina. Więc też fajna, fajna kwestia, na pewno polecam.
A jeszcze nawiązując do gotówki, to Japonia może być nieco zaskakująca, bo choć karty są akceptowane w wielu miejscach, to nie wszędzie. I dlatego polecam zawsze mieć troszkę gotówki przy sobie.
A teraz chcemy też zobaczyć wróżbę. Płacimy drobną kwotę i wyciągamy wróżbę, która albo jest dobra, no to zatrzymujemy ją, albo jest zła i wtedy, no tam zaraz wam pokażę, jak fajnie się jej pozbyć. A tutaj wtedy na takiej rurce po prostu to jakby ala wyrzucamy. Okay, so we need to find money for it. No i mam taki numerek. A tutaj nam Japończycy pomogli i powiedzieli, że mam numer 48 i jest oczywiście angielska wersja, ale nie będę jej pokazywać, bo to tak biorę ją dla siebie. Na pewno dla mnie super dobra przepowiednia. Jeśli chcecie zwiedzać Tokio, no to najlepiej będzie, abyście robili to za pośrednictwem metra, bo taksówki tutaj są drogie i w ogóle pamiętajcie też, że od 24 do 5 metro nie jeździ, więc też jeżeli szykujecie się na Tokio takie, można powiedzieć, imprezowe, no to przepłacicie albo możecie przepłacić za taksówki. Natomiast jeśli chodzi o najlepszy sposób, to jest wykupienie takiego biletu na cały dzień i właśnie dzięki temu no na pewno zaoszczędzicie. Kosztuje to na ten moment 23 zł. Zrobiliśmy to za pośrednictwem strony internetowej, bo jeżeli chcecie to zrobić w punkcie, to musicie im pokazać paszporty, których no my nie chcemy brać, żeby ewentualnie nie narazić się na zgubienie bądź też na jakąś odpukać kradzież, która raczej tutaj się nie wydarzy, ale no wiecie, o co chodzi. No i właśnie tutaj bardzo wszystko fajnie działa, więc też polecam się wyposażyć w taki koszt 22
Wydać te 22 zł, żeby zaoszczędzić później.
Jeśli wybieracie się do Japonii, to warto zwrócić uwagę na to, że Japończycy kładą ogromny nacisk na uprzedzenia i szacunek wobec innych. Na przykład zawsze powinno się ukłonić przy powitaniu, a także przy pożegnaniu. Dodatkowo w Japonii panuje duży nacisk na porządek i ciszę, zwłaszcza w miejscach publicznych, takich jak na przykład metro. A teraz zaproszę Was do super restauracji. Jeżeli chcecie zjeść prawdziwe japońskie sushi, to dodajcie tę restaurację do swojego must have, jeśli chodzi o miejscówkę. To, co może nieco zaskoczyć, to tak naprawdę kultura jedzenia w pojedynkę w Japonii. Jest to totalnie szeroko akceptowane i praktykowane przez wielu Japończyków, szczególnie w miastach takich jak Tokio.
Też pamiętajcie o tym, że właśnie stoły są często ukryte i będziecie mogli właśnie mieć pałeczki, jakieś przyprawy. Tutaj macie imbir, tutaj oczywiście sos sojowy. No i tu na przykład jest dostępna w tej restauracji Kura, darmowa herbatka, która mi nie za bardzo smakuje, ale musiałam spróbować, więc po prostu przyciskacie, dodajecie oczywiście ten powder, jak się mówi po polsku? Puder chyba? I dodajecie po prostu sobie tutaj ciepłą wodę, ale no nie są to moje smaki i czekamy po prostu na nasze najlepsze dania. Tutaj macie liczbę, ile zjedliście talerzyków i każdy talerzyk trzeba pomnożyć przez 150 jenów. Spoczko. Ile to jest? 107 zł na ten moment. Za naprawdę fajne i to, co chcemy, sushi. Japońskie w końcu, prawdziwe.
Właśnie w tej restauracji Kura, ale też i w wielu innych lokalach oferują wygodne miejsca nie tylko dla całej grupy, ale właśnie dla jednej osoby. Zwykle jest to rozwiązanie dla osób, które preferują nie tylko jedzenie, ale również spędzanie kilku chwil w samotności. No i stąd też wydaje mi się, że śmiało mogłabym wrócić do Tokio sama, bez żadnej osoby i faktycznie czuć się dość swobodnie i bezpiecznie. Jeśli natomiast chodzi o właśnie dobre zwiedzenie tego miejsca, pamiętajcie, że Tokio jest naprawdę gigantyczne, więc warto podzielić zwiedzanie na konkretne dzielnice i skupić się na jednej lub dwóch dziennie, a i tak przy takim planie możecie odczuć ogromne zmęczenie. Mówi się też, że Tokio to miasto, które nigdy nie śpi i zawsze ma coś nowego do zaoferowania, ale zwróćcie uwagę na przykład na dzielnicę, w której ja zabukowałam hotel. Nie jest to tak żywa ulica, ale i tak naprawdę, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo tego państwa, jako turystka czułam się bezpiecznie.
No i co, już jesteśmy w pokoju, po całym dniu jest godzina 18:35, sobie teraz chwilę odpoczywamy, ja za godzinkę zaczynam jeszcze pracę, 2 godzinki sobie popracuję, no i tak naprawdę to tyle. Więc jeśli Tokio Wam się podobało na ten moment, no to oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapki w górze. Jeśli lubicie content podróżniczy, no to serdecznie też zapraszam do
Zasubskrybowania mojego kanału oraz obserwacji na Instagramie, gdzie podaję też jakieś różne cenne informacje, ale także po prostu wstawiam zdjęcia z tych cudownych miejsc. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że poczuliście magię Tokio. Serdecznie zapraszam do oglądania kolejnych materiałów. Dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia.